Na rozstajach dróg on wskazał mi właściwą ścieżkę. Wybrałem jego wolność, niosąc w sercu swą kolebkę. Do dzisiaj idę drogą jego przykazań, bo to jedyna wartość, której czas mi nie zabrał. Na rozstajach dróg on wskazał mi właściwą ścieżkę. Wybrałem jego wolność, niosąc w sercu swą kolebkę. Do dzisiaj idę drogą jego przykazań, bo to jedyna wartość, której czas mi nie zabrał. Urodzony na styku, gdzie pękały dwa światy, Bóg dał mi ten głos, bym nim leczył własne straty. To ja, Rafi, chłopak z bloków, gdzie życie uczyło, że prawdziwą siłę czerpię, gdy w sercu czuję miłość. Jestem echem tamtych czasów, wielkiej płyty dzieckiem naznaczonym bezwzględnością, co była jak przekleństwo. Widziałem w oczach starych dumę, ale też i trwogę, gdy patrzyli, jak w tym chaosie szukam własną drogę. Patrzę na swoją twarz już nie jak z czarno-białej kliszy. Każdy błąd był lekcją, którą Bóg w ciszy słyszy. Jestem z pokolenia J P dwa, co wiarę ma w genach. Uczony, że królestwo nie ma ceny na arenach. Dorastałem za szybko, gdy świat deptał po piętach. Moja dusza z przełomu w modlitwie nie. Na rozstajach dróg on wskazał mi właściwą ścieżkę. Wybrałem jego wolność, niosąc w sercu swą kolebkę. Do dzisiaj idę drogą jego przykazań, bo to jedyna wartość, której czas mi nie zabrał. Na rozstajach dróg on wskazał mi właściwą ścieżkę. Wybrałem jego wolność, niosąc w sercu swą kolebkę. Do dzisiaj idę drogą jego przykazań, bo to jedyna wartość, której czas mi nie zabrał. Jak runął mur, otwarła się we mnie nowa brama. Byłem jak straceniec, którego pycha nie złamała. Musiałem sam zawalczyć o swoje człowieczeństwo. Gdy świat kusił łatwizną, ja wybrałem męstwo. Wartości z mlekiem matki zderzyły się z betonem. Świat był jak Babilon, ja z Bogiem na obronę. Dostałem wszystko naraz, wolność i pokusy, sztuczna dojrzałość kontra sumienia odruchy. Pamiętam strach rodziców, ich modlitwę szeptaną. Jak w tym nowym świecie znajdę ścieżkę obiecaną. Przetrwałem depresję, dziś z wdzięcznością spoglądam. Jestem tylko człowiekiem, który Bogu zaufał. Na rozstajach dróg on wskazał mi właściwą ścieżkę. Wybrałem jego wolność, niosąc w sercu swą kolebkę. Do dzisiaj idę drogą jego przykazań, bo to jedyna wartość, której czas mi nie zabrał. Znam ten kod, ten niewidzialny system, język serca, spojrzeń, co jest moim manifestem. Pozdrawiam tych, co w świecie szukają swego miejsca, wiedząc, że prawdziwy dom jest w ramionach Stwórcy. Mam dumną twarz, nawet gdy los rzuca pod nogi, bo mam wiarę w sercu, a nie puste kręte drogi. Było wielu szyderców, co chcieli mnie złamać, lecz o prawdę trzeba walczyć, a nie o niej kłamać. Na rozstajach dróg on wskazał mi właściwą ścieżkę. Język serca, spojrzeń, co jest moim manifestem. Pozdrawiam tych, co w świecie szukają swego miejsca, wiedząc, że prawdziwy dom jest w ramionach Stwórcy. Mam dumną twarz, nawet gdy los rzuca pod nogi, bo mam wiarę w sercu, a nie puste kręte drogi. Było wielu szyderców, co chcieli mnie złamać, lecz o prawdę trzeba walczyć, a nie o niej Na rozstajach dróg on wskazał mi właściwą ścieżkę. Wybrałem jego wolność, niosąc w sercu swą kolebkę. Do dzisiaj idę drogą jego przykazań, bo to jedyna wartość, której czas mi nie zabrał.
Jestem jego świadkiem, nie bezmyślnym tłumem. W sercu mam godność, którą sam rozumiem. Naznaczony łaską, idę wciąż przed siebie, by wziąć swój los w ręce tu na tej polskiej glebie. Jestem jego świadkiem, nie bezmyślnym tłumem. W sercu mam godność, którą sam rozumiem. Naznaczony łaską.